Od 1 stycznia 2019 roku, zgodnie z rozporządzeniem Ministra Środowiska z dnia 29 grudnia 2016 roku w sprawie szczegółowego sposobu selektywnego zbierania wybranych frakcji odpadów w Starachowicach obowiązuje wspólny system segregacji odpadów. Zgodnie z tym odpady są dzielone na frakcje. Żółty to tworzywa sztuczne i metale, niebieski papier, zielony szkło, brązowy odpady ulegające biodegradacji. Do pojemników niebieskich z napisem papier wrzucamy opakowania z papieru i tektury, gazety, czasopisma i ulotki, zeszyty, papier biurowy.
Nie wrzucamy odpadów higienicznych, np. ręczników papierowych i zużytych chusteczek, kartonów po mleku i napojach, papieru lakierowanego i powleczonego folią, zanieczyszczonego papieru oraz papierowych worków po nawozach i materiałach budowlanych.
Do pojemników zielonych z napisem szkło wrzucamy butelki po napojach i żywności, słoiki, szklane opakowania po kosmetykach.
Nie wrzucamy ceramiki, doniczek, porcelany, szkła okularowego i żaroodpornego, zniczy z zawartością wosku, żarówek, świetlówek i reflektorów, opakowań po lekach, rozpuszczalnikach i olejach silnikowych oraz luster i szyb.
Do pojemników żółtych z napisem metale i tworzywa sztuczne wrzucamy butelki plastikowe, nakrętki, kapsle i zakrętki od słoików, plastikowe opakowania, torebki, worki foliowe, kartony po mleku lub sokach, puszki po żywności, folię aluminiową oraz opakowania po środkach czystości i kosmetykach.
Nie wrzucamy opakowań po lekach, zużytych baterii i akumulatorów, opakowań po farbach, lakierach i olejach, plastikowych zabawek, części samochodowych, ani zużytego sprzętu elektronicznego i AGD.
Do pojemników brązowych z napisem bio wrzucamy odpadki warzywne i owocowe, resztki jedzenia, gałęzie drzew i krzewów, skoszoną trawę, liście, kwiaty, trociny oraz korę drzew.
Nie wrzucamy ziemi i kamieni, popiołu z węgla kamiennego, Drewna impregnowanego, kości i odchodów zwierząt, oleju jadalnego oraz płyt wiórowych i pilśniowych.
Do ostatniego pojemnika na odpady zmieszane wrzucamy wszystko to, czego nie można wrzucić do pozostałych pojemników, a co nie jest odpadem niebezpiecznym.
Nie wrzucamy przeterminowanych leków i chemikaliów, zużytego sprzętu elektronicznego i AGD, zużytych baterii i akumulatorów, mebli i innych odpadów wielkogabarytowych, odpadów budowlanych i rozbiórkowych, ani zużytych opon.
W Starachowicach zlokalizowany jest punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Znajduje się on na terenie specjalnej strefy ekonomicznej. Do PSZOK-u możemy dostarczyć zużyte baterie i akumulatory, zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, meble i inne odpady wielkogabarytowe, zużyte opony, a także odpady budowlane i rozbiórkowe.
Z surowców uzyskanych z recyklingu powstają m.in. z papieru filtry do kawy, opakowania do jajek, taśmy maskujące, maseczki ochronne, ze szkła opakowania szklane, szkła optyczne, z plastiku włókna do produkcji ubrań, np. polar, meble ogrodowe, słupki drogowe, zabawki. Z odpadów biodegradowalnych nawożone są rośliny ogrodowe, zarówno warzywa, drzewa i krzewy owocowe, jak i rośliny ozdobne i są używane do ściółkowania gleby pod roślinami.